Dzisiaj robimy Big Mac'a z Biedry. A, jeszcze dodatkowo walniemy eksperyment. Dostałem taki komentarz o moich zamrożonych od roku drożdżach. I tak pomyślałem, a jak to prawda? Czy żyję w kłamstwie? Czy popełniam wciąż te same błędy? Czy życie ma sens? Kim ja jestem? Czy w Maku naprawdę zawsze pytają, a może frytki do tego? A, i też czy faktycznie mrożone drożdże są fuj, fuj, fuj i nie działają? Sprawdźmy to. Zaczynam od zrobienia bułek z dwóch rodzajów drożdży. Będziemy precyzyjni, jak zegarek Casio z bazaru. Dlatego też do odmierzania części składników użyję takiej oto miniwagi. Po co mi taka w domu? Nie wiem. Do ważenia diamentów czy coś. Pożyczył mi kolega Bob. Czas na gwiazdę eksperymentu. Tutaj mam świeżo kupione drożdże z Biedry. A tutaj mam moje starożytne drożdże z zamrażarki, które leżą tam zapomniane bóbr wie jak długo. Biorę mini miseczkę, zeruję wagę i odmierzam 10 gram zamrożonych drożdży. Wrzucam do michy, myję mini miskę i odmierzam też 10 gram świeżych drożdży. To samo robię z cukrem, najpierw 10 gram odmierzam do jednej, a potem do drugiej miski. Czuję się, jakbym miał gotować metę albo start. Teraz mleko. Użyję takiego termometru, żeby wiedzieć, jaką mam temperaturę krowiego nektaru. Włączam i wrzucam do mojego pięknego garnuszka. Dostałem od babci, ale co ciekawe, na indukcji też działa elegancko. Wlewam mleko i zaczynam hajcować pod garem. Pomieszam kilka razy i jak mleko osiągnie 40 stopni, to może i świniak jeszcze nie zrobiony, ale mleko już będzie ok. Lecimy dalej. Kładę filiżankę na wagę i odmierzam po 71 gram mleka do każdej z misek. Mieszam w jednej i w drugiej. Teraz jeszcze sprawdzę temperaturę rozczynu z ciekawości, bo jednak zamrożone drożdże są zimniejsze. Cóż za odkrycie, Nobel już na mnie czeka. W świeżych mamy 30 stopni, a w zamrożonych 26. Pewnie wpłynie to nieco na wyrastanie ciasta, ale cóż, nikt nie powiedział, że będzie super naukowo, bardziej super januszowo. Po kilku minutach, bo ileż można czekać, mieszam w jednej i w drugiej miseczce i obie przelewam do większych misek, żeby mieć gdzie wyrabiać ciasto. Biorę u pana Wageusza miseczkę i odmierzam 110 gramów mąki. Wrzucam do jednego rozczynu i to samo robię dla drugiego. Dawkuję 110 gram i hyc do michy. Jeszcze raz biorę syna Wageusza i odmierzam po 5,62 grama soli do każdej miski. Wyrazy uznania dla prezentu od Boba i lecimy dalej. Mieszam w obu miskach, aż wszystko się w miarę połączy i odstawiam na kilkanaście minut do autolizy. Po tym czasie biorę wagę, rozbijam jajko i wrzucam do filiżanki. Dodaję trochę soli i rozbełtuję, aż będzie jednolity glut. Do każdej misek z ciastem dodaję jajko po połowie. Jeszcze masło. Odmierzam po 12 gramów i wkładam na razie do miseczki. Będę je dodawał w trakcie mieszania ciasta. A propos mieszania. Biorę mikser, zakładam zakręconego wariata i włączam do prądu. Wow, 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 spokojnie, ogierze. Zaczynam mieszać ciasto. Mieszam w jednej i w drugiej misce, aż wszystko się połączy w jednolitą masę. Po jakimś czasie dorzucam masło. Odmierzam sobie jeszcze po 30 gramów dodatkowej mąki i zaczynam ostateczne mieszanie. Najpierw łączę wszystko z masłem, a następnie dorzucam resztę mąki. To samo robię z drugim ciastem, mieszam, dodaję mąki i gotowe. Odstawiam miski i przykrywam, żeby ciasto nieco wyrosło. W międzyczasie zrobię sobie foremki do bułek. Potrzebuję gdzieś takiej wielkości buły. Kurde, nie wiem, jak to wymierzyć. Chwila.
Kotangens kosinusa w całce skończonej. Dobra, policzyłem. Tutaj mam projekt, który pokazuje, jakiej długości kawałka folii potrzebuję, żeby zrobić bułkę o średnicy 10 cm. Promień mamy 5 cm, zatem używając matematyki prosto z Harvardu możemy oszacować, że potrzebujemy kawałek folii o długości około 31,42 cm. Fantastycznie, mamy to. Biorę miarkę, rozwijam folię z technicznie czystego glinu, odmierzam potrzebną długość z lekkim zapasem i zaznaczam. Odrywam wyznaczony kawałek folii i składam, aby powstał elegancki pasek. Robię zaczepy, zawijam i gotowe. Piękna krzywa foremka. Czy ma 10 cm średnicy? Pi razy drzwi będzie. Odkładam i robię jeszcze trzy takie ustrojstwa. Gitóweczka. Dobra, czas działać dalej. Napisałem sobie jeszcze, które bułki są z których drożdży, bo znając mnie zaraz bym zapomniał. Zdejmuję ścierkę z misek, daję nieco mąki na dechę i wykładam oba ciasta. Póki co wyglądają całkiem podobnie. Formuję eleganckie kulki i dzielę na dwie równe porcje oba ciasta. Używam wagi, żeby było w miarę tyle samo w każdej porcji. 278 gramów na 2 to 139. Dzielę ciasto i bam, idealnie, za pierwszym razem, dziękuję. Formuję małe ciastowe kuleczki i bułki są gotowe do wrzucenia do foremek. Biorę moją czyściutką blachę z piekarnika wyłożoną folią z glinu. Smaruję masłem, żeby buły nie przywarły. Układam nasze piękne foremki i do środka wrzucam kulki z ciasta. Przykrywam i zostawiam do wyrośnięcia. W międzyczasie zrobię sosiwo wariacie, takie ala Big Macowe. Nie będzie to jakieś super odwzorowanie, ale pi razy drzwi będzie pasowało. No wiecie, ni to pies, ni to wydra, coś na kształt sosowego świdra. Wyjmuję miskę i przygotowuję sobie, co tam będę potrzebował. Cebulę to chyba jednak nie do sosu. Ekstrahuję i kroję w drobną kosteczkę ogóreczki marynowane. Wrzucam do michy. Dodaję musztardy, łychę octu jabolowego, porządną górę majonezu grzechu wartego i tyci keczupu. Z przypraw dodaję soli, czosnku granulowanego i paprykę. Wszystko w maku ma kilo cukru, więc do sosu też dodaję ciut. Mieszam i gotowe. Może nie wygląda, pachnie lub smakuje jak sos z maka, ale za to mam to w dupie. Tak naprawdę smakuje jako tako. Odstawiam. Teraz szykuję resztę składników. Ze słoja wyjmuję niedobitki ogórków uniwersalnych, a trochę płynu z nich też dodam do sosu. Kroję cebulę w drobną kosteczkę i przerzucam do miski. Wlewam trochę wody, cebula jak się namoczy, to nie będzie taka wonnista, ostra i niemiła. Jeszcze sałata. Ja nie wiem, w mojej biedrze to jest wieczny deficyt sałaty lodowej, więc zaś musiałem wziąć ten rzymski wynalazek. Ale nic, to tylko chrupiąca woda. I w dodatku brudna. Myję i kroję w cieniutkie paseczki. Ponieważ już nie chce mi się rozbijać kolejnego jajka tylko po to, żeby posmarować bułki, to biorę filiżankę z poprzedniego jajka, dodaję trochę wody i cukru. Powinno styknąć, żeby się ładnie zarumieniły i pseudosezam się przykleił. Mieszam i zdejmuję szmatkę z bułek. Dalej wyglądają podobnie, choć te z mrożonych drożdży ciut mniej wyrosły, ale może rozczyn miał niższą temperaturę. A drożdże kochają ciepło jak mój kot srać od 5 nad ranem. Smaruję bułki mleczno-cukrowym wynalazkiem. Ponieważ zapomniałem kupić sezamu, tutaj mam jakieś czarne ziarna. Co to? Nie wiem.
Czy chcę wiedzieć? Nie wiem. Czy dostanę po tym halucynacji? Mam nadzieję. Zatem sypię na górę bułeczek, daję okejkę i chwilę podziwiam, co tutaj od Janie Pawliłem. W końcu wrzucam bułki do piekarnika. Po upłynięciu 28 jednomilionowych części roku świetlnego wyjmuję bułki z piekarnika. Elegancko się zarumieniły. A jeżeli chodzi o jakieś różnice, to te z mrożonych drożdży są lekko mniejsze, ale też ładnie wyrosły. Przykrywam ręcznikiem, niech nieco ostygną. Jak bułki się wystudzą, to wykładam po jednej reprezentantce z każdej drużyny i zostawiam karteczki, żeby się nie zgubić. Przygotowuję dwie patelnie. Jedną, żeby zarumienić spód bułek, drugą na smażenie mięsa. A właśnie, mięso. Wypadałoby je też przygotować. Otwieram opakowanie i rzucam mięso na dechę. Zdejmuję przekąskę i dzielę mięso na pół. Teoretycznie w Big Macu są dwa kotlety po około 50 gramów, więc pół paczki mięsa 400 gramów powinno starczyć na dwa burgery. Pierunie, trudna matma. Ale prawda jest taka, że te kotlety w Macu są grubości kilku atomów, a same burgery nie są za duże, więc coś słabo to widzę. No ale nic, dzielę pozostałe mięso na 4 porcje i zaczynam formować kulki na kotlety. Nie no, to jest jakiś mikrusek kulusek. W tej bułce to się zgubi. Ale dobra, jeszcze robię drugą, trzecią i czwartą kulę i zaczynam formowanie kotleciorów. Po chwili kotlety powiedzmy są gotowe. Wrzucam kawałek masła na patelnię i rozkrajam bułki. Ta z mrożonych drożdży ma pękniętego jeża. <clears throat> Rozkrajam bułki na trzy części jak w Big Maczku. Z drugą robię to samo. W czasie krojenia nie zauważyłem większych różnic w teksturze obu bułek. Jak masło się roztopi, to wrzucam dół z każdej bułki na patelnię. Jeszcze odcedzam wodę z cebuli za pomocą sitka i na koniec wyjmuję syfiaty ser. Jestem gotowy na smażenie. Wlewam olej na patelnię i czekam, aż się rozgrzeje. Bułki dość szybko się zarumieniły, więc wyciągam je na talerzyk i odstawiam. Pewnie się zastanawiacie, czemu wkładam rondel do patelni z olejem. Ja też się zastanawiam. Jak olej się rozgrzeje, to wrzucam mięso na patelnię. Ponieważ kotlety są bardzo małe, to spróbuję nieco uratować sytuację i rozklepię je, jak to się robi przy smash burgerach. Czy coś to dało? Nie za bardzo. No cóż, olewam to i smażę kotleciory. Po chwili odwracam na drugą stronę i smażę kolejną chwilę. Matko, ilość tego oleju wokół patelni jest większa niż na trzech obrazach Van Gogha. Jak się usmaży, to przekładam na talerzyk i ogarniam trochę ten bajzel. Czas na składanie naszego Big Mac Janusza. Zaczynam od sosu. Na sos sałata. Na sałatę z jakiegoś powodu ser. Nie wiem czemu, ale kieruję się zdjęciem pana Big Maca, więc nie oceniaj Janusza. Na ser daję kotlecior. Na kotlecior cebulę i kładziemy środkową bułkę. Następnie druga warstwa sosu, potem sałaty, tym razem bez sera, bo budżetu chyba zabrakło, ale za to kładziemy kilka ogóreczków, drugi kotlet, cebulka i koronujemy króli czapeczką. Wygląda no jakby sam ten burger zgrubł od zjedzenia samego siebie. Drugi nie lepiej. No ale kij jak wyglądają, sprawdźmy, jak smakują. Najpierw całokształt. Pierwszy burger. Drugi burger. Co tu dużo gadać, zajebiste. Bułki wyszły miękkie i puszyste, mięsko soczyste, a warzywa zbytnio nie przeszkadzają. Jeszcze sprawdźmy, jak same bułki smakują. Pierwsza. Druga. Nie wiem, obie dobre. Moje januszowe kubki smakowe zniszczone covidem nie czują większej różnicy. Czy będę dalej trzymał drożdże w zamrażarce? No wiadomo. Jeszcze po jednym bajsie z każdego burgera. Który lepszy, który lepszy, który lepszy? Nie wiem, wolę ten zamrożonych drożdży. Okej, na razie.